Jeżeli Państwo pozwolą, oddam głos panu premierowi, potem pan marszałek, jeśli zechce, a później oddam już głos Państwu. Bardzo proszę, panie marszałku, raz jeszcze witamy w naszym pięknym mieście.
Dziękuję, panie senatorze, szanowni państwo, panie marszałku. To dla nas naprawdę, dla mnie na pewno wielka przyjemność z panem marszałkiem tutaj być na tej konferencji prasowej, bo uważamy, że te wybory do Parlamentu Europejskiego to są najważniejsze wybory do Parlamentu Europejskiego na pewno od czasu przystąpienia Polski do Unii Europejskiej, a tak naprawdę od czasu w ogóle powstania Parlamentu Europejskiego z bezpośrednimi wyborami do niego. Jest tak z powodów oczywistych. W ciągu ostatnich 2 miesięcy mieliśmy do czynienia z naprawdę dramatycznymi wydarzeniami za naszą wschodnią granicą. W pewnym sensie cały porządek Europy został zagrożony, a sytuacja polityczna w Europie zmieniona, bo okazało się, że to, w co wielu wierzyło, że nie ma żadnych zagrożeń militarnych, że nie ma państwa w Europie, które jest w stanie, czy ma chęć najeżdżać na inne lub szantażować inne państwa swoją siłą militarną, że takie założenie okazało się nieprawdziwe. Jedyną możliwą odpowiedzią w tym kontekście, w tej sytuacji jest nieustająca praca na jedność, na zapewnienie jedności Europy i całego Zachodu. I dlatego ważna część tej pracy musi się odbyć w Parlamencie Europejskim. I to dlatego te wybory do Parlamentu Europejskiego są najważniejsze, jak powiedziałem, od wielu, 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 wielu lat. Oczywiście i właśnie dlatego Platforma Obywatelska zdecydowała wzmocnić swoją bardzo mocną drużynę w Parlamencie Europejskim. Przecież naszymi europosłami są premier Buzek, pani komisarz Hübner, pan komisarz Lewandowski kandyduje, Zdecydowaliśmy tą ekipę wzmocnić o następne osoby, które też będą częścią tej bardzo profesjonalnej i bardzo silnej ekipy. Minister Rosati, Michał Boni, moja skromna osoba, zostaliśmy wytypowani na kandydatów właśnie z tego powodu. I dla mnie jest to wielki zaszczyt, że jestem na pierwszym miejscu na tej liście Platformy Obywatelskiej w Kujawsko-Pomorskim i jest dla mnie też wielką przyjemnością, że pan marszałek na tej liście się znajduje. Te listy są oczywiście tak, jak powinny być, zrównoważone. Są kandydaci o zasięgu krajowym, może nawet, czy nawet europejskim, ale także silnie osadzeni w regionie kandydaci lokalni, tacy jak pan marszałek. Jeśli o mnie chodzi, to przyjąłem tą propozycję ze strony pana premiera Tuska tak naprawdę z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że Radek Sikorski, minister Sikorski namawiał mnie do tego, aby jeśli miałbym nie kandydować z Warszawy, bo jestem posłem na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej z Warszawy, że gdybym miał nie kandydować z Warszawy, to żebym kandydował z Kujawsko-Pomorskiego, dlatego że zauważył, że Kujawsko-Pomorskie w świecie polityki europejskiej stało się nieco lepiej znane w Europie dzięki jego pozycji jako naszego ministra spraw zagranicznych, ale że można by podobnie wzmocnić rozpoznawalność regionu w świecie gospodarki i finansów, gdybym ja został, no gdyby mieszkańcy regionu zaufali mi i gdybym został po tych wyborach eurodeputowanym z tego regionu. Były wicepremier, były minister finansów, długoletni minister finansów, ma kontakty w tym świecie gospodarczym, w świecie tych najwyższej postawionych decydentów w wielkich firmach transgranicznych i w wielkich bankach i innych instytucjach finansowych, jakich nie ma No nie ma wiele polityków. I ja bym mógł, i tego się podejmuję, właśnie spełniać, jeżeli zostanę oczywiście wybrany, jeżeli mieszkańcy województwa mi zaufają, podejmuję się właśnie pełnić taką funkcję takiego ambasadora regionu, ambasadora województwa w tym świecie gospodarczym. <clears throat> Oczywiście także eurodeputowany ma możliwości interpelacji, zadawania pytań komisarzom, wywierania presji na Komisję Europejską w poszczególnych sprawach, kiedy po prostu nie są dotrzymane już pewne decyzje, które zostały podjęte. I tego też się podejmuje. A jeśli chodzi o ogólną politykę naszego rządu i jak ona się odbiła w regionie, no to mogę powiedzieć, no wszyscy wiemy, że jeden z największych problemów regionu to jest wysokie bezrobocie. Też dlatego taka funkcja ambasadora w tej sferze gospodarczej, takiego ambasadora w Brukseli w tej sferze gospodarczej jest tak ważna dla regionu. Ale mogę też powiedzieć, że nasza polityka przez te 6 lat, kiedy byłem ministrem finansów i która polegała na oszczędzaniu na wszystkim, aby mieć pieniądze na te wielkie inwestycje infrastrukturalne, takie jak autostrada A1, która będzie dokończona w kwietniu, no to to jest polityka, na której ja śmiem twierdzić, że jednak województwo kujawsko-pomorskie w porównaniu z innymi, no jest szczególnie, szczególnie korzystało, bo to jest region, który już za bardzo niedługi czas będzie mógł korzystać w pełni z tej wielkiej inwestycji, jaką jest A1. Mamy tutaj dobre firmy międzynarodowe i krajowe. Mamy PESE, mamy Lucent Alcatel, mamy naprawdę kilka silnych firm. Ich dostęp do rynków światowych pozwoli im na rozwój. To, że mamy te firmy, oznacza, że dla innych inwestorów, inni inwestorzy sobie powiedzą, no jeżeli ta firma mogła odnieść sukces, to czemu nie my w tym regionie?
Dostęp do A1, szczególnie dla Włocławka i Torunia, jeszcze bardziej zwiększy tą atrakcyjność. Funkcja ambasadora z mojej strony myślę, że w jakimś stopniu też może się przyczynić. I mamy teraz szansę, aby to bezrobocie, to wysokie bezrobocie zacząć zmniejszać. Oczywiście także niezmiernie ważna dla regionu, całego regionu, jest inna wielka inwestycja, jaką będzie S5. Ona też jest możliwa dzięki temu, że udało nam się oszczędzać na tylu innych, także potrzebnych rzeczach, ale rządzenie polega na ustawianiu priorytetów. Myśmy sobie powiedzieli, najważniejsza rzecz to są miejsca pracy, to jest rozwój gospodarczy i ten rozwój gospodarczy także w regionach wymaga tych wielkich inwestycji infrastrukturalnych. Więc z tych trzech powodów myślę, że ośmieliłem się przyjąć tą propozycję premiera Tuska i tej zachęty, abym właśnie stąd kandydował, Radka Sikorskiego. Dziękuję bardzo, panie marszałku.
Dziękujemy.
Tak, ja myślę, że mogę zwrócić się do wszystkich mieszkańców naszego regionu o jedno, o to, żeby poszli do wyborów, bo to jest niezwykle istotne, aby frekwencja była wysoka podczas tych wyborów, bo ta frekwencja zdecyduje, czy w ogóle będziemy mieli eurodeputowanego z naszego regionu. Tutaj kilka procent może o tym zaważyć. Mamy reprezentację bardzo silną, zarówno złożoną z fachowców takich jak pan premier, ale także, jak pan premier powiedział, inne osoby, które są na tej liście bardzo mocno osadzone w naszych lokalnych realiach. Mam nadzieję, że uda nam się zrealizować wspólny cel, jakim jest wprowadzenie eurodeputowanych do Parlamentu Europejskiego i poprzez to zrealizować najważniejsze dla naszego regionu inwestycje, a pośród tych inwestycji ja uważam budowę tamy w okolicach Nieszawy, Ciechocinka za kluczową dla przyszłości naszego regionu, bo od niej może zależeć rozwój gospodarczy. To naprawdę jest ten moment, w którym będzie się to rozstrzygało. Oczywiście także wiele innych. Wtedy, gdy będziemy mówili o realizacji regionalnych programów operacyjnych, o realizacji środków, które spłyną do nas w latach 2014-2020, tam wszędzie będzie bardzo potrzebna pomoc eurodeputowanych i mamy nadzieję, że dzięki tej kampanii, dzięki artykułowaniu naszych potrzeb będziemy bardzo dobrze słyszani w Brukseli i w całej Europie, bo w tej chwili już nie ma małych naszych lokalnych interesów. My działamy w jednej wspólnej Europie, w Europie, gdzie niejednokrotnie decyzje dotyczące Włocławka, Torunia czy Bydgoszczy będą zapadały w Brukseli. I o tym trzeba pamiętać, że to są bardzo ważne wybory. To nie są wybory gdzieś tam do Brukseli, to są wybory naszej przyszłości tutaj. I to, co powiedział pan premier, to jest także wybór zjednoczonej, wolnej, solidarnej Europy, bo taką chcemy mieć i o taką będziemy zabiegać we wszystkich naszych działaniach.
Dziękuję bardzo. Głos oddaję Państwu. Bardzo proszę o pytanie.
To znaczy, właściwie to już pan premier tutaj na początku powiedział, że ważne są miejsca pracy, rozwój gospodarczy, ale jeżeli już stanie się faktem, że pan premier zostanie eurodeputowanym, to jakim ważnym tematem na początku się pan zajmie, wchodząc do parlamentu?
Myślę, że musimy <clears throat> zdać sobie sprawę z tego, że to nie poszczególni europosłowie ustalają agendę Europarlamentu. Agenda Europarlamentu efektywnie jest jakby skutkiem tego, co jest zdecydowane na radach europejskich szefów państw i rządów. Parlament Europejski ma duży wpływ na to, jaki będzie ostateczny kształt tych decyzji. Ale to nie Parlament Europejski, a tym mniej jeszcze poszczególni posłowie o tym decydują. Dlatego musimy myśleć w kategorii całej kadencji. Na pewno od samego początku, i to nie jest sprawa regionalna, ale ona jest absolutnie kluczowa dla regionu. Od samego początku musimy działać na rzecz zjednoczenia Europy i zjednoczenia całego Zachodu. Bo tylko zjednoczony Zachód może nam zapewnić bezpieczeństwo, a tylko bezpieczeństwo może nam zapewnić rozwój, bo kto będzie inwestował w kraj czy w region, gdzie myśli, że nagle mogą pojawić się jakieś obce czołgi. Nie mówię, że jest takie ryzyko. Takiego ryzyka dzisiaj nie ma i w przyszłości też nie będzie, jeżeli będziemy w stanie zapewnić tą jedność Zachodu. Ale nie tylko, że tego ryzyka nie ma i będzie i wszystko zrobimy, aby go nie było, ale z punktu widzenia inwestora jest też ważne, aby on nie myślał, nawet jeśli tego ryzyka nie ma, że może ono powstać. Więc dlatego od samego początku będziemy jako ta silna, silna, bardzo silna drużyna Platformy Obywatelskiej pracowali na rzecz jedności Europy, jedności całego Zachodu i to będzie procentowało.
Co do konkretnych spraw, no to już wynegocjowaliśmy, no byłem z premierem Tuskiem i z ministrem Kalembą, jak wynegocjowaliśmy te 440 miliardów złotych funduszy europejskich na tą perspektywę 2014-2020, o której mówił pan marszałek. Jedna z najważniejszych rzeczy będzie pilnowanie rocznych budżetów. Pilnowanie, aby zawsze Polska dostawała to, co w ramach tego budżetu siedmioletniego jej się należy, żebyśmy mogli także ułatwić przesuwanie pieniędzy z jednej kategorii tego budżetu na inną, żeby nie były nie marnowane, ale żeby ich wydatkowanie nie było przesuwane w czasie, a także pilnowanie wydatków, które idą, czy środków europejskich, które idą na inne kraje, żeby tam nie powstawało marnotrawstwo, żeby pieniądze, które są, no, żeby wszystkie pieniądze, które do nich idą, były należycie używane, a jeżeli wykryjemy, że jest coś nie tak, to żeby wróciły do puli centralnej, bo wtedy jest szansa, że przyjdą do nas. To jest jedna też z funkcji ważnych funkcji kontrolnych Parlamentu Europejskiego NIK-u, a parlament też ma pewien wpływ na ten europejski NIK. Więc to będą na pewno dla mnie wszystkie te sprawy budżetowe, finansowe, gospodarcze będą najważniejsze, dlatego mówiłem o tej funkcji, że tak to nazywam, ambasadora województwa. Myślę, że jak dotąd w naszej reprezentacji w Parlamencie Europejskim, w naszej mam na myśli regionu i województwa, że tego trochę brakowało. I też jeśli chodzi o sprawy regionalne, i proszę, myślę, że musimy jasno powiedzieć, oczywiście te kwestie tych dróg wodnych, to jest nowa sprawa i tutaj będziemy mieli wpływ. I tutaj będzie też konflikt z niektórymi innymi ugrupowaniami politycznymi na poziomie europejskim, szczególnie z zielonymi ekologistami, ekologami. I tutaj będę na pewno im bardzo stanowczy, szczególnie, że to stanowisko ekologów jest wewnętrznie sprzeczne, bo przecież też musimy sobie zdać sprawę z tego, że drogi wodne są z punktu widzenia ekologicznego bardzo korzystne, jeśli chodzi o obniżanie emisji dwutlenka węgla. I wobec tego ekolodzy też muszą podejmować trudne decyzje, nie tylko ministrowie finansów.
I muszą wybrać, co jest najważniejsze. Będziemy walczyli o to, aby nie utrudniali ten rozwój proekologiczny. Jeżeli patrzymy na całą Ziemię, a ekolodzy, kto jak kto, ale kto powinien patrzeć jakby na interesy całej, z punktu widzenia interesów całej kuli ziemskiej, to będziemy walczyli właśnie o te drogi wodne na pewno. To jest już taki konkretny interes, którym Parlament Europejski będzie miał wpływ, pewien wpływ. Ale jak mówiłem wcześniej, no, poza tą kwestią tych dróg wodnych, to no, czasu do czasu zdarzają się takie sprawy, które są ewidentnie ważkim interesem regionu. Wtedy też myślę, że osoba, która, czy europoseł, który no, ma duże, duże znajomości wśród polityków europejskich, ma większą wiarygodność, bo tutaj nie chodzi, czasami nasza główna partia opozycyjna przedstawia tą politykę europejską w formie takiej batalistycznej, tak, że trzeba walczyć o interesy. Głównie trzeba przekonywać i tłumaczyć i uświadamiać. I ten, który umie przekonywać, wytłumaczyć i uświadomić, ten wygrywa, a nie ten, który obraża i mówi, że flaga europejska to jest szmata, tak? Więc to jest chyba najważniejsza funkcja i żeby tłumaczyć i przekonywać, to trzeba mieć wiarygodność. I myślę, że no, ta drużyna Platformy Obywatelskiej, o której mówiłem, i no także w pewnej mierze były minister finansów, były wicepremier, tą wiarygodność mogą mieć.
Dziękuję.
Panie premierze, jak już się okaże, że rzeczywiście jest bezpieczeństwo na tyle, że tu będą jeszcze większe inwestycje, to czym Kujawsko-Pomorskie przyciągnie?
Ja mówię oczywiście o inwestycjach prywatnych, nie unijnych. No ja myślę, że jednak no, kilkoma rzeczami. Po pierwsze jest kilka dobrych uczelni, jest wysoki poziom kapitału ludzkiego, jest tradycja bardzo rzetelnej pracy, tak, i takiej sumiennej pracy. No i teraz jest dobry dostęp komunikacyjny. Więc jak bierzemy te wszystkie elementy razem, no są piękne miasta. To też jest ważne, bo jak inwestor przyjeżdża, no to też lubi no, się zatrzymać w miłym miejscu, w miłym hotelu i tak dalej. Nie wolno tego nie doceniać.
I jest piękny krajobraz, znaczy to nie ma bezpośrednio nic do czynienia z inwestycjami, ale pośrednio wpływa na taką ogólne pozytywne postrzeganie regionu. Więc ja myślę, że są atuty, jeżeli umie się je przedstawić w sposób wiarygodny, czyli nieprzesadzony, tak? Ale taki rzetelny, to myślę, że można dużo dobrego zrobić.
Bardzo proszę. Pani redaktor się uśmiecha. Jeżeli nie, ja mam nadzieję, że się spotkamy, panie premierze, jeszcze w Włocławku przed wyborami, na pewno.
Jak na pewno kilkakrotnie.
Na pewno kilkakrotnie. Dziękuję państwu, życzę miłego popołudnia słonecznego i do zobaczenia nie tylko przy urnach, ale wcześniej jeszcze.
Bardzo dziękuję. Wcześniej jak najbardziej to będzie dla mnie. I bardzo dziękuję Państwu wszystkim.
Dziękuję bardzo.